Dzień dobry, dzień dobry. Cześć, dzisiaj kawa z Grzegorzem Turniakiem. Moim gościem jest Barbara Lech. Witaj, Barbaro.
Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dziękuję za zaproszenie, jestem zaszczycona, że mogę tutaj z Wami tę naszą kawę wypić.
No właśnie, no właśnie. Znaczy wiesz, co tam jest w tym kubku, to jest inna bajka, ale mówimy, że to jest kawa. Nie? Ja akurat nie jestem kawą.
Wiesz, u mnie przeźroczysta kawa.
Barbaro, tradycyjnie zaczynam od pytania i wiem, że się przygotowałaś, bośmy już przed wejściem na antenę rozmawiali. Kiedy myśmy mieli okazję się poznać? Czyśmy się poznali osobiście, czy tylko przez nasze artefakty?
Wiesz co, poznaliśmy się, to było jedno z jakichś większych spotkań BNI w Katowicach, taki zlot, wiesz, wszystkich w jednym miejscu. I tam był konkurs i ja w tym konkursie wygrałam twoją książkę.
Bardzo miło. Kiedy to było? W 2015?
O nie pytaj, nie pytaj, bo wtedy się okazuje, że wcale nie jestem taka młoda, jak mi się wydaje, więc wiesz, no tak, 2000 któryś.
Słuchaj, ja już od pewnego czasu przyznaję się, że mam 65 lat i zupełnie już jestem, ostatnio po lekturze książki, już po raz drugi ją czytam, Jak żyć długo, zdrowo i szczęśliwie, no ale przez naukowca porządnego z Harvardu, więc on mówi, że nie ma przeciwwskazań, żebyśmy jako ludzkość żyli 150 lat. No nasze pokolenie już może za późno się za to weźmie, ale tamte 125 chciałbym dożyć, w związku z czym to jest dopiero połowa mojego życia, więc słuchaj, tak, to trzeba do tego podejść zupełnie inaczej. No dzisiejsza 25, 30 to jest dawna, haha, no dobrze, to już zostawmy ten, czyli <laughs> znamy się stąd.
No właśnie, może to jednak zostawmy.
<laughs> To powiedz, czym obecnie się zajmujesz i jak networking, prawda, pomógł w twojej karierze i w biznesie?
No wiesz co, to jest takie ulubione moje pytanie i moja ulubiona odpowiedź, taka trochę pół żartem, pół serio. Ja mam tą robotę po znajomości. Tak, ja mam tą robotę, którą mam obecnie po znajomości, a mianowicie jestem wspólnikiem w grupie Heksagon u Fryderyka Karzełka, współpracujemy razem, no wiesz, no taka zacna pozycja wspólnika. No i jak to ludzie mówią, tobie się to udało, ty to łatwość miałaś, bo się znałaś z Fryderykiem, więc po znajomości, ale to, co robię tam na co dzień, to wspieram, pomagam ludziom odkrywać ich potencjały i pracować w zgodzie z ich flow poprzez mentoring i poprzez różnego rodzaju szkolenia, które robimy. No jak ten networking mi pomógł tą znajomość, wiesz, zawrzeć, no to jest dosyć proste, po prostu ja zawsze odpowiadam na to, zrób sobie też takie znajomości, no nic nie stoi na przeszkodzie. Ta znajomość się nie zrobiła z nieba, tak?
Tak jest.
Ona się wychodziła.
Jedna jest taka, że troszeczkę talenty na pewno pomagają i motywacje, bo ja w Gallupie mam relacje i wpływ tam pierwsze 2, 3. W Rajsie motywacyjnym teście też mam, na pierwszym mam idealizm, na drugim mam relacje, mam 1,98, więc to nie zdarza się przypadkowo części z nas, niemniej jednak każdy z nas może się tego nauczyć, tylko to wymaga pewnej atencji i ten.
Właśnie, słuchajcie, ja tutaj też proszę osoby, które są, oglądają nas, żeby napisały nam tutaj na czacie, czy nas widać, czy nas słychać, także ogromna prośba, napiszcie nam, żebyśmy wiedzieli, że rzeczywiście jesteśmy widoczni, bo może tylko gadamy tylko do siebie. <laughs> Też będzie miło.
No właśnie, właśnie. I słuchaj, ja pozwól, Grzegorz, że ja zapytam o to naszych oglądających, skąd przybywacie, jaką pogodę macie. Ja mam taką misję życiową, żeby poznawać, jaka jest pogoda na całym świecie.
O,
Często zaskakujące informacje przychodzą ze świata.
świetnie. Czyli na czacie napiszcie na Facebooku, skąd przybywacie, w jakim mieście obecnie jesteście, jaka tam u was pogoda. Super. Bardzo się cieszę. I teraz, czy powiedziałaś, ta praca jest po znajomości, jakie tam rzeczy robisz, to powiedziałaś, szkolisz, pomagasz ludziom zgodnie z ich talentami się rozwijać, czy jesteś certyfikowaną trenerką od testów jakich?
Ja jestem certyfikowaną trenerką Persologa, testu Reiss Motivation Profile i Mindsonaru. I w oparciu o te testy też robimy, tak, zgłębiamy te talenty, poszukujemy ich, bo one czarno na białym.
A,
Ja też prowadzę swoje autorskie szkolenie Pewność siebie oparta na faktach i te fakty to ja mam akurat tak mocno wbite w moje DNA i zauważyłam, że na ludzi to bardzo dobrze działa, bo jak test pokazuje ich naturalne umiejętności, kompetencje i tu nie ma podważania, tylko to jest wynik, jeśli go dobrze zrobili, no to to jest informacja zwrotna po prostu z przeprowadzonego testu, to oni zaczynają tak widzieć te swoje potencjały i nawet zastanawiają się, jak zacząć ich używać.
świetnie. Ja wtrącę tutaj, że swój mózg badałem chyba na jakieś 12 czy 14 sposobów. Jeszcze w końcu lat 90. zacząłem, to się nazywało, masz jakieś takie psychologiczne, to były testy dziewczyny z tej to mi robiły. O, wyleciało z głowy. No a potem oczywiście extended diski, to i to cała masa łącznie. Także to jest to. Dobrze, a teraz powiedz mi tak, jeśli ta moja metoda 5P networkingu, czyli że trzeba się najpierw przygotować, później przełamać lody, pogaduszki, pogawędki, przemieszczanie się na evencie czy w social mediach i potem podtrzymanie relacji, które z nich przychodzą ci łatwo, a które no, są pewnym, czy były dla ciebie pewnym wyzwaniem?
Wiesz co, ja szczerze Ci powiem, to też w kontekście chyba talentów i umiejętności jest dobrze ograć, ponieważ to przemieszczanie się na, czy tak, jeżeli ja mam swój cel strategiczny, po co ja w ogóle przychodzę na taki event, jakie chcę relacje nawiązać, to jakby jest z tym łatwość większa, ale ponieważ wbrew pozorom ja jestem dosyć osobą nieśmiałą, <laughs> i teraz powiem coś paradoksalnego, to ja się zawsze starałam, żeby na tych eventach być prelegentem.
O. A, czy być widoczną od razu, mieć to VCP z automatu.
Żeby być od razu, tak jest i wtedy jest jakby to przełamanie lodów już ze sceny się odbywa i jakby już jest trochę łatwiej, też podchodzą do mnie osoby, ja już też komunikuję, czego potrzebuję, z kim się potrzebuję skontaktować, więc to jest, wiesz, taki mój sposób na to przełamanie pierwszych lodów, ponieważ ja tak naprawdę wolę takie spotkania, na których jest mniej osób niż więcej, bo wtedy z mojego punktu widzenia, a to jest tylko moje, te relacje
Patent.
Jakby wiesz, człowiek się przynajmniej wie, na co zdecydować, bo jak jest, nie wiem, 200 osób na evencie, no to to jest dla mnie rodzaj szaleństwa, tak, do kogo podejść, jak tu wybrać, czas jest ograniczony. Kiedy tych osób jest 20, no to już na podstawie czy pierwszego przedstawienia, czy czegoś, co ktoś o sobie powiedział, czy przysłuchania się jakiejś rozmowie, łatwiej dla mnie jest później znaleźć osoby do rozmowy. Natomiast cała reszta to spoko.
No to ciekawe rzeczywiście. Powiem ci, ja akurat nigdy w ten sposób nie patrzyłem i tak zauważyłem, że jak już mam 20 tutaj tych EKAW, to sobie zobaczyłem, że no, każdy z moich rozmówców czy z rozmówczyń troszeczkę inaczej do pewnych rzeczy podchodzi i każda z tych spotkań czegoś mnie uczy, także myślę, że jak jeszcze tak ze 20-30 spotkań poprowadzę, to jakąś książkę na ten temat napiszę, czy przynajmniej jakiś <laughs> artykuł albo jakiś post na LinkedInie. A powiedz mi o swojej największej wpadce, czy lessons learned, największym sukcesie związanym z networkingiem. Jakbyś tak, czy mogłabyś się podzielić z naszymi tutaj widzami?
No dobrze, oba, czy wolisz sukces, czy co tam, bo oczywiście mam, wiesz, w głowie mi się wyświetlają obie opcje, bo największa wpadka to była na tym samym spotkaniu, na którym się poznaliśmy, a mnie i też jakby, wiesz, tutaj słodkie cytryny, tak, książkę wygrałam, ale pamiętam, że to był wtedy konkurs wizytówkowy, żeby w krótkim czasie zebrać jak najwięcej wizytówek.
Aha.
Ja jestem typem zadaniowca, więc oczywiście wygrałam, bo chyba tych wizytówek tam wtedy na jakąś taką niebotyczną ilość zebrałam, chciałabym powiedzieć, jak Chuck Norris, wszystkie omalże. No ale wpadka dlatego, ponieważ jakby nic nie zrobiłam, bo te relacje dla mnie to nie był, wiesz, to było takie na zasadzie cześć, czym się zajmujesz, dobra wizytówka, następny, następny, bo mój challenge był inny, tak, zebrać najwięcej wizytówek, dlatego jakby tego nie uważam za sukces, tylko <laughs> wiesz, połowiczny sukces, nie?
Okej. Okej. A to jest ciekawe rzeczywiście.
No.
To jest ciekawe, bo powiem ci, na początku spotkań BNI to Meisner takie coś prowadził, ja to w Polsce prowadziłem właśnie te konkursy wizytówkowe, natomiast niestety to nam troszeczkę przez jakiś czas przyprawiło gębę, no że no BNI takie spotkanie, gdzie ludzie wchodzą, miziają się wizytówkami, wymieniają, niewiele z tego wynika i niestety to swoje doświadczenie pokazało, że niestety mieli rację i tu nie chodzi o to z tym, że wiesz, no, osoby zadaniowe, tak jak ty powiedziałaś, to są osoby, dostają polecenie, robią i one troszkę powodują, że się rzeczywiście jakiś buzz dzieje, nie? I ci, którzy normalnie by z siebie z tej strefy komfortu nie wyszli, to dzięki osobom takim jak ty jednak z kimś lody przełamały i jeśli wiedzą, co daje z tym zrobić, to robią. Czyli to była wpadka, a jaki sukces?
Wiesz co, sukcesem, no to ja mam przede wszystkim ta moja, wiesz, praca po znajomości w Heksagonie, także sukcesem jest nawiązanie relacji, jak się okazuje bardzo chyba już dożywotniej, z Fryderykiem Karzełkiem i z całym zespołem Heksagon.
A to się wszystko oczywiście odbyło na jakimś pierwszym spotkaniu gdzieś networkingowym, gdzie myśmy się poznali, potem było jakieś wystąpienie wspólne, gdzie też zobaczyliśmy siebie na scenie i tak po nitce do kłębka. I drugim sukcesem było również nawiązanie takiej współpracy z Kamilą Rowińską, gdzie pamiętam, ja jestem też jej masterem po wszystkich jej szkoleniach i zamarzyło mi się, żeby wystąpić na Kobiecie Niezależnej, na środku sceny oczywiście, ja jestem zwierzęciem scenicznym, bo w moim biznesie to wtedy było dosyć strategiczne, móc wystąpić przed 700 kobietami. W związku z czym pamiętam, że wtedy się bardzo ze mnie śmiali, bo Kamila, i pukali w głowę, bo Kamila prowadziła wtedy jakieś swoje wystąpienia w Warszawie, ja jestem z Katowic. Ja wiedziałam, znając też Kamilę, wiedziałam, że żeby załatwić sobie ten deal, to ja się muszę z nią osobiście spotkać, że to będzie dla niej jakby też, że będzie widziała, że to jest dla mnie ważne, że będę mogła z nią porozmawiać i pojechałam ekstra do Warszawy na 5 minut, żeby w przerwie ją złapać i z nią pogadać. To zaowocowało. I te osoby, które się najpierw śmiały, że chyba jestem niepoważna, że to przecież mogłabym w mailu, SMS-ie napisać czy przez telefon, a ja tu robię z tego takie ceregiele, to później patrzyły i mówiły, no tobie się jak zwykle udało. I ja to się już nawet nie denerwuję, wiesz, na takie tematy, tylko mówię, no to zastosuj dokładnie tą samą ścieżkę, może też ci się uda, nie?
Tak, to jest takie to polskie powiedzenie, że ci się udało, to rzeczywiście też może nie tyle, że z tym walczymy, co ludziom uświadamiamy, że mówienie, że ci się udało, no to troszeczkę to taki ten good luck jest troszeczkę, no bez naszej przyczyny no spadło nam, takim mnie Panie Boże stworzyłeś, takim mnie masz, a to nie jest tak, że się udało, tylko po prostuśmy na to zapracowali, troszeczkę tą strefę komfortu poszerzyli, tej odwagi z siebie wykrzesali.
O tak. No właśnie, odwagi, bo tutaj się ktoś może zastanawiać, tu siedzą moje strachy, ja jestem osobą bardzo też lękliwą, dużo tego krytyka wewnętrznego, a w zasadzie krytyków, jak widać, tutaj jest zawsze ze mną, ale nauczyłam się z tym żyć i to wykorzystywać wręcz na swoją korzyść.
Aha. A właśnie. To opowiedz o tych swoich właśnie bałdach z tyłu, jak to się w rodzinie mojej żony mówiło, te lale, co to jest za gift, kto ci to zrobił, co to dla ciebie oznacza.
Wiesz co, to robi moja znajoma, one się cieszą dużą popularnością, zawsze ktoś się ze mnie śmiał, że ja też potrafię nawet zrobić deal ze swojego strachu, bo niektóre osoby chcą do domu takiego swojego stracha.
Aha.
To jest takie zobrazowanie, tak, tych lęków naszych i obaw, ale kiedy sobie dobrze z takim strachem pogadamy i mu wytłumaczymy, dlaczego coś jest dla nas ważne, bo ja się przyznaję bez bicia, że w tej rozmowie z Kamilą, jak tam jechałam, to miałam pełne gacie, bo nie wiedziałam, czy ona się zgodzi, czy nie i jak się to skończy.
No tak. No tak.
I w różnych innych sytuacjach też, ale jak to dobrze pogadamy, to potem ten strach zmienia te swoje oblicze i mój już bardzo często mówi, dobra kobieto, rób swoje, tylko mi głowy nie zawracaj. No i tak to jest.
No wiesz co, to jest tak, że rzeczywiście często ludziom w takiej sytuacji mówię, słuchaj, co się może stać najgorszego? Z roboty cię wyrzucą, no nie wiem, na stosie cię spalą, no co się może stać najgorszego, nie? A też BNI takie powiedzenie już od paru lat mamy, gdzieś tam w Ameryce na jakiejś konferencji BNI usłyszałem, nie możesz stracić klienta, którego nie masz. Nie możesz stracić relacji z Kamilą, jeśli jej nie miałaś. Nie miałaś, to i byś nie miała. Jak nie miałaś, a masz, to masz, prawda? Więc nie mogłaś stracić czegoś, czego nie masz. No, zanim nie pojechałaś z nią, nie porozmawiałaś, nie miałaś z nią relacji, więc jak gdyby zero straty, nie? Czyli umiejętność takiego przeramowania i te twoje właśnie lale z tyłu temu służą, żeby znaleźć, mieć jakiś taki artefakt, dzięki któremu to
Dokładnie. To pomaga.
świetnie. No właśnie, a czyli mówisz, twoim sukcesem jest w tym momencie, mówisz, jest to, że właśnie.
Że poprzez relacje realizuję swoje strategiczne cele biznesowe.
No właśnie, a co dla twojego biznesu jest najważniejsze? To jest taki szeroki temat rzeka.
No, ale wiesz co, zastanawiałam się nad tym trochę i tak naprawdę no to właśnie budowanie relacji z innymi, ponieważ mój biznes to ludzie, moi klienci to ludzie, jak zresztą w większości biznesów. I teraz budowanie relacji poprzez czy książki, których jestem autorką i tam mogą mnie poznać.
A pokaż, pokaż, bo widziałem, że masz taką książkę, pochwal się.
Tak. <clears throat> Ja jestem autorką 4 książek, ale tutaj mam przy sobie 2. Pewność siebie, żółta książka o pewności siebie, to są wywiady z ludźmi sukcesu, którzy się dzielą swoimi dobrymi praktykami, 12 wywiadów, naprawdę polecam serdecznie, dobrze się to czyta.
Aha. A. Super.
I książka, która miała premierę dosłownie 11 maja, Kiedy odwlekasz i narzekasz, czyli o prokrastynacji, ponieważ mówią o mnie, że ja mam odwrotną prokrastynację, czyli jak już coś wymyślę, to zaraz to wdrażam. No więc i poprzez książki buduję tą relację z moimi czytelnikami, później w dużej mierze klientami, i przez swój kanał na YouTubie, i przez live'y, i ja po prostu lubię ludzi, słuchaj, myślę, że to jest kluczowe w networkingu, żeby wyjść z takim założeniem, że to jest dobre.
Jakie jest twoje pierwsze 3-4 motywacje w rajsie w takim razie?
Moje takie najważniejsze motywacje w Rise Motivation Profile to jest władza, niezależność, to jest status
A to ciekawe, wiesz,
i piękno.
bo ja mam rzeczywiście relacje i ta duchowość, ja to nazywam, czyli idealizm, natomiast status mam bardzo nisko. To jest rzeczywiście, przypuszczałem, że trzeba mieć wysoką relację, żeby tymi relacjami się ekscytować, tak jak ty, a to widzę, że ty masz nie aż tak wysoko je.
Wiesz co? Kontakty społeczne ja mam na pomarańczowym poziomie, czyli i dużą, i małą potrzebę, ja potrzebuję też mieć swoją samotnie. Natomiast zobacz, motywują nas do robienia różnych rzeczy, różne rzeczy. I ten mój status, czyli to, że ja potrzebuję być w środowisku wyjątkowym, mieć coś innego, być widziana i dla mnie jest ważne też hierarchia na przykład, to to uelastycznia inne motywatory, które nie są tak wysoko, bo tak jak powiedziałam, tak, ja jakby do tego podchodzę, ja też mam stratega w Gallupie z kolei, aktywatora, stratega i dowodzenie, więc ja jakby strategicznie patrzę na różne rzeczy. Z miłością, ale jednak w strategii myśleniu o tym, jak zresztą jako dominant też myślę, no wiesz. <laughs>
To ci zazdroszczę, bo ja mam stratega gdzieś chyba 15. Dowodzenie to w ogóle zapomnij. <laughs> Ale to ciekawe, rzeczywiście, wiesz co, a jak sobie radzić w tych czasach pandemii, zanim przejdziemy jeszcze do tego pytania, właśnie jak sobie radzić, no bo te relacje to tak ludziom się wydaje, że trzeba ten shaking hand zrobić, trzeba sobie spojrzeć w oczy, trzeba zobaczyć, prawda, jak ja tutaj ci przed chwilą pokazywałem, jakie człowiek ma biurko, jak stoi, prawda, <laughs> A ty rozumiem, że właśnie jak sobie radzisz w tych czasach pandemii z tymi relacjami?
Jest to bardzo dobrze, ponieważ ja jestem dominująca inicjatywna, więc wiesz, dominujący to tam też wąskie grono, inicjatywny, hurra, lecimy. W tych innych ten profil w RIS-ie, ta komunikacja z innymi osobami też na środku, więc z jednej strony ja się bardzo cieszę, że można się spotykać na Zoomie, można budować te relacje poprzez ten komunikator nawet w grupach, bo można się też na winie, tak, wieczorową porą spotkać i na pogaduchach zwykłych i dla niektórych to jest łatwiejsze. Mogę to też realizować z moimi takimi znajomymi, którzy są spoza granic, ale zawsze jednak też to jakieś moje bliższe grono znajomych, czy też klientów, zawsze jest możliwość spotkania się jednak osobistego. Z mojego punktu widzenia zawsze jest tak samo. Jeżeli chcesz, to znajdziesz sposób, jeżeli nie chcesz, to znajdziesz powody do tego, żeby tego nie zrobić.
Skąd ty znasz to motto?
<laughs> Po prostu realizuję, nie?
Kto chce, szuka sposobu, kto nie chce, szuka powodu. Tak, rzeczywiście, ja ponieważ mam tę relację wysoko, to wielu ludziom się wydaje, że bez spotkania osobistego, shakingu i oddechu, tak właśnie skrzyżowania oddechów, to jest trudno. Natomiast ja mówię, dla mnie esencją jest relacja, a medium mi zupełnie nie przeszkadza. Czyli się okazuje, że ludzie, którzy nie są tak bardzo relacyjni, potrzebują tego fizycznego kontaktu, a ja, ponieważ jestem bardzo wysoko relacyjny, paradoksalnie tego nie potrzebuję. Mnie wystarczy to, że my sobie rozmawiamy, ty dzisiaj w jakim mieście jesteś?
Ja jestem dzisiaj w Mysłowicach, Katowice, Śląsk.
Wiesz, teleportacja, bęc, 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 rozmawiamy fajnie i no więc właśnie, więc to jest to, że tutaj ja tego odczarowuję i wiele osób, które tak się asekuracyjnie mówią, no właśnie, że no wreszcie może to się skończy, pandemia wreszcie, może to.
Uwielbiam to.
Ja mam pewną traumę z tym związaną, mianowicie dwóch klientów, prospektów, z którymi miałem spotkania, koniecznie opierali się spotkanie w realu, dwóch, dwa razy po tam pół godziny z hakiem, żadnym z nich nie wyszło, a z iloma, którymi się fizycznie nie widzieli, nie shakingowali, deale się robi świetne, więc okazuje się, że te spotkania osobiste są pewnego rodzaju pułapką.
Albo wymówką, nie?
No właśnie.
Że jeszcze nie mogę, bo jak się osobiście, to tak jak z tym sportem, wiesz, jak ruszą siłownię, to pójdę ćwiczyć, tak? No a czemu nie robisz tego w domu, nie? No, bo, no właśnie, nie?
No dokładnie. Dobrze, to co dla twojego biznesu obecnie jest najważniejsze? Powiedz, czy bo żeśmy tak zaczęli chyba ten temat, ażśmy go chyba nie tak zakończyli, żeśmy go nie podsumowali.
Wiesz co, ja jakby będę tutaj monotematyczna. Ja też w Heksagonie Szczęścia zajmuję się tą częścią, która się nazywa relacje i z mojego punktu widzenia relacje. Ze swojego typu osobowości ja tych relacji może bardzo dużo nie mam, ale też te, które utrzymuję, robię to z poziomu świadomego i z pozycji serca. To są też relacje, w których ja pamiętam o różnych rzeczach, w których chcę, żeby ta osoba była częścią mojego życia i to nie jest budowanie relacji na zasadzie, jak mi się przypomni, że coś chcę, to wtedy dzwonię i buduję relacje, bo to jest już za późno. To jest utrzymywanie, podtrzymywanie relacji i też z bardzo wieloma moimi klientami mentoringowymi ja te relacje latami mam dalej zbudowaną, ponieważ ja mam podobno bardzo dobrą posprzedażówkę, czyli dożywotnią. Tak naprawdę mój klient zawsze może do mnie się zwrócić, odnieść, zapytać. Ja mam też wysoką asertywność, więc jak to jest przesada, to wtedy mówię stop, to już się zapisz na sesję, ale wiesz, 5 minut mogę spokojnie z kimś porozmawiać, zadać mu kilka pytań, może mu to pomoże. I myślę, że to jest część nas, inni ludzie, jesteśmy jednak zwierzętami stadnymi, przynajmniej ja na pewno.
Tak.
I uświadomienie sobie, że to jest zasób, który można wspaniale wykorzystać dla korzyści obu stron, no to jest duża wygrana.
No świetnie, tak rzeczywiście jest. Ja chyba do ciebie się w takim na krótkie korepetycje zapiszę, dlatego że ja ponieważ tego stratega mam nisko w Gallupie, to niestety ciut za bardzo się, jak to się mówi, rozsmarowuje się po całej rzeczywistości, a to trzeba się troszkę sfokusować, także już dzisiaj od ciebie dwie inspiracje. Mam nadzieję, że drodzy słuchacze też jeszcze kilka inspiracji z tej naszej rozmowy wzięli dla siebie i też, że warto z tymi książkami się zapoznać i je sobie kupić, a i zapisać się, tak, zapisać się też na ten kurs, który kiedy będzie, bo tak Magda zaczęła to niedawno, prawda, ten kurs Podnieś swoje finanse, tak, kiedy to formalnie rusza?
Nie wiem, bo to jest projekt Magdy, ja mam swój projekt Heksagon Edu, to trochę jest coś innego, inna grupa, tak, to jest grupa Heksagon, więc tam każdy ma swój wycinek.
Aha, a nie twój, okej. W grupie, świetnie,
Ja jestem matką Heksagon Edu, gdzie mamy platformę edukacyjną, gdzie są krótkie kursy dotyczące pigułek wiedzy i tam Was też serdecznie zapraszam.
super, super. No dobrze, to w takim razie dla dzisiejszych naszych tutaj obserwujących zapraszamy, żebyście weszli na kurs, na stronę kursnetworkingowy.pl, to dostaniecie bezpłatnie mojego e-booka. Czy ty też jakiegoś gifta dasz od siebie? Gdzieś tam się warto zapisać, żeby też być może coś dostać, jakiegoś PDF-a, jakiegoś ciekawego tipa, jakieś demo?
Jasne, wiecie co, tutaj jestem nieprzygotowana w kontekście linka, natomiast tak, natomiast jeżeli się do nas zgłosicie, napiszecie na Barbara Lech Coaching Szkolenia prywatną wiadomość, to dostaniecie ode mnie e-booka o tym, jak znaleźć czas dla siebie.
Ale to napiszesz później w tym, na Facebooku w komentarzu. Z hasłem e-kawa z Turniakiem. Także słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za udział w dzisiejszym spotkaniu.
Bardzo proszę.
No i zapraszam w czwartek, a my mam nadzieję, Barbaro, że będzie okazja jeszcze spotkać się i rzeczywiście od Ciebie jeszcze parę wskazówek chętnie dostanę, bo no, cały czas się rozwijam, więc tutaj będzie okazja. Bardzo, bardzo Ci serdecznie dziękuję.
Bardzo również dziękuję.
Do zobaczenia. Cześć.
Dzięki, cześć.